Cześć, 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 witam, witam, witam. Z tej strony Gracjan Roztocki, witam, witam. A ja teraz tutaj jestem wśród pól i wszędzie tutaj i po jednej stronie, i po drugiej stronie są wszędzie zboża. Pięknie rosną. Na pewno już za pewien czas będą właśnie sianokosy. Czyli nie sianokosy, tylko żniwa, żniwa. Bo sianokosy to jak trawę zbierają, a teraz po prostu żniwa. Będą po prostu żniwa tutaj właśnie się odbywać, czyli po prostu będą elegancko zbierać te wszystkie zboża, będą pięknie zbierać i będzie po prostu później z tego ziarno i później mąka i chleb. Także wszędzie tutaj można powiedzieć, że na tych polach rośnie chleb. Tenże piękny widok, piękne zboża. Tenże pozdrawiam wszystkich i na razie. Cześć, cześć, cześć.